Mam dzisiaj dwie opaski, realme band i Redmi Band. Obie możemy dostać poniżej stu złotych. Opaska Redmi w Polsce prawdopodobnie będzie pod nazwą Xiaomi Mi Band cztery C. A teraz porównamy sobie obie opaski, zobaczymy, czym one się różnią i co one oferują. Jeżeli jesteście nowi, to zachęcam do subskrybowania, lajkowania, no i zaczynamy.
Realme Band trochę różni się od grafik, gdzie jest taki kwadratowy, w rzeczywistości ma bardziej zaoblony front, a to właśnie Redmi Band ma kanciaste kształty i tak w zasadzie on jest tym większym. Opaska Realme zapina się jak klasyczny zegarek, a ta druga na wzór Mi Bandów jest na klips. Tylko że akurat obie opaski mają ukryty w paskach port do ładowania i trzeba pastylkę wyjąć z paska, aby je naładować. Według mnie jest to słabe rozwiązanie, bo o ile na początku paski siedzą mocno, to raczej szybko się wyrobią i pastylka może wypadać. Ogólnie widać, że są to jedne z najtańszych opasek, bo nawet czuć, że ten silikon nie należy do najmocniejszych. Od spodu widzimy czujniki tętna. Obie opaski są zachlapaniaodporne i nie mają opcji pływania. Ekrany to zero dziewięćdziesiąt sześć cala w Realme kontra jeden zero osiem w Redmi. Oba ekrany są w technologii T F T, nie są to więc AMOLEDy. I dodatkowo ekran w Realme nie jest dotykowy, działa tutaj tylko jeden przycisk. Opaska Redmi ma tutaj przewagę, bo w niej mamy ekran dotykowy. Przez to, że są to ekrany T F T, to ich jasność nie jest najmocniejsza i w mocnym świetle praktycznie nic na nich nie widać. Funkcje, które tutaj mamy, są niemal takie same w obu opaskach, czyli najbardziej podstawowe opcje. Znajdziemy tutaj ekran główny, który możemy zmieniać, statystykę kroków, spalonych kalorii, tętno, funkcje sportowe i dwie z wybranych opcji. W moim wypadku ustawiłem stoper i kontrolę muzyki. Możemy też wybrać robienie zdjęć opaską, znajdź telefon, pogodę, jednak trzeba zaznaczyć, że nie da się mieć tych opcji jednocześnie. Musimy je zmieniać w aplikacji. Z opcji sportowych na pasku mamy do wyboru bieganie, krykiet i jogę. Ogólnie trybów jest dziewięć, ale musimy zmieniać je poprzez aplikację i możemy wybrać tylko trzy na opaskę. Nie mamy tutaj zakładki powiadomienia, ale po połączeniu z telefonem wyświetlają się one normalnie na opasce. Tak to wygląda w Realme Band, a Redmi Band na początku wita nas ekranem głównym, który także możemy zmieniać. Dalej jest podobnie status, gdzie są zebrane statystyki z całego dnia, czujnik tętna, aktywności, tutaj są cztery, oddzielnie bieganie na zewnątrz, oddzielnie w domu, rower i ogólne ćwiczenia. Znajdziemy tutaj zakładkę z pogodą na kilka dni do przodu, przewijając dalej natrafimy jeszcze na powiadomienia i na koniec zakładka więcej, w której ukryte są dodatkowe funkcje, takie jak sterowanie muzyką, stoper, minutnik, zmiana ekranu głównego. Jak widzicie, mimo tych podstawowych funkcji w opaskach, to ta od Redmi ma ich trochę więcej. Oczywiście obie opaski możemy połączyć z aplikacjami, a nawet musimy, żeby cokolwiek dodatkowo nam się wyświetlało poza godziną.
Do Realme mamy Realme Link, a do Redmi Banda tutaj trochę dziwnie, bo nie jest to Mi Fit, tylko nowa aplikacja Xiaomi Wear. Jest ona mniej rozbudowana od Mi Fita, ale zacznijmy od Realme Link. Na głównym ekranie mamy statystyki kroków, sen, tętno i dziennik ćwiczeń, więc wszystkie informacje, jakie zbiera opaska. Klikając zębatkę przechodzimy do ustawień, gdzie mamy możliwość zmiany ekranu zegarka, jest ich zaledwie pięć. Dalej ustawimy powiadomienia, które i z jakich aplikacji mają się nam wyświetlać na opasce, alarm, przypomnienie o wypiciu wody, tryby ćwiczeń, bo jak mówiłem jest ich w sumie dziewięć, ale na opasce mogą być wyświetlane tylko trzy. Włączymy i wyłączymy tutaj także ciągły pomiar tętna. Natomiast w aplikacji Xiaomi Wear na głównym ekranie widzimy opcję zmiany głównego ekranu. Jest ich tutaj kilkadziesiąt do wyboru. Dalej jest ustawienie alarmu, powiadomień. Aby sprawdzić statystyki, przechodzimy do zakładki dane i tutaj mamy spalone kalorie, kroki, tętno, przypomnienia o wstawaniu i sen. Jak widzicie, obie opaski są to takie podstawowe smartbandy. Realme Band nawet przez to, że nie ma dotykowego ekranu, przypomina mi Mi Banda dwójkę. Czyli są to opaski dla osób, którym głównie zależy na jakimś powiadomieniu, że ktoś dzwoni czy pisze, wyświetlaniu godziny i ewentualnie zbieraniu statystyk, w zasadzie do tego się nadają. Która lepiej zbiera dane? Ani jedna, ani druga nie jest szczegółowa, są to tylko poglądowe dane, abyśmy mieli jakieś statystyki, jak przebiegał nasz dzień. Jeżeli chodzi o baterię, to mamy tutaj podobne czasy z przewagą Redmi. Realme daje radę około dziesięciu do dwunastu dni, a Redmi dobija do dwunastu do czternastu. Czy już wiecie, która opaska jest dla Was? Może według Was lepiej dołożyć do Mi Band pięć? Napiszcie w komentarzu, pewnie wiele osób tak powie, ale są to niemal o połowę tańsze opaski. Będą na pewno dobre dla osób starszych, którym bajery z Mi Banda nie są potrzebne, a chcą jakoś wstąpić w ten smart świat. Opaskę Realme dostałem bezpośrednio od polskiego dystrybutora, ale jak widzicie, na opasce nie ma języka polskiego. Jest on tylko w aplikacji. A Redmi Band mam z Banggood, tam możecie też go kupić, link oczywiście w opisie. No i jest to wersja chińska. Dopiero po zmianie języka telefonu na angielski ustawia nam się w opasce też angielski. No ale ogólnie w Europie ta opaska ma być pod nazwą Mi Band cztery C, nie jest jeszcze oficjalnie dostępna i wtedy powinna dostać język polski. Według mnie jak już wybieramy pomiędzy tymi dwiema opaskami, to lepsza będzie ta druga ze stajni Xiaomi, bo ma więcej opcji i dotykowy ekran. Realme o ile w telefonach miał dobre wejście, o tyle w opaskach jest słabo. Cenę dziewięćdziesiąt dziewięć złotych uważam za przesadzoną, szczególnie że już w podobnej kwocie jest wyprzedawany zeszłoroczny Mi Band cztery. No i właśnie patrząc na cenę czwartego Mi Banda, dochodzimy do punktu, w którym patrząc jasno na specyfikację, ma on przewagę nad tymi dwiema testowanymi opaskami, więc ostatecznie nie wiem, po co Xiaomi wypuszcza dodatkowo takie opaski jak Redmi Band, no bo nie jest ona zła, ale w podobnych pieniądzach mamy przecież Mi Banda. No a Realme musi po prostu jeszcze trochę doszlifować swoje opaski. Czekam na wasze komentarze, co o nich myślicie. Na dzisiaj to wszystko. Przypominam o zostawieniu kciuka w górę i subskrybowaniu kanału. Do następnego, cześć!